Goofy, Goofy, gdzie jesteś? Goofy!
<laughs> Już idę, Miki. <laughs> Już idę. <laughs> Co chcesz?
A myślałem, że może ze mną zagrasz.
<laughs> W co my będziemy grać?
A w Cosiek wymyślił taką fajną grę. Chodź ci pokażę.
<laughs> Wow, fajnie.
Tutaj widzisz różne przedmioty. Czyli jak ja pociągnę za, za tą rączkę, to tutaj się zmieni coś i Cosiek pokaże jakiś przedmiot i ty musisz odgadnąć, do kogo to należy.
<laughs> To pestka dla mnie. <laughs> Ja, dla mnie to jest takie coś pestka.
Dobrze, to zobaczymy. I pierwsze. Zobacz, co to jest i do kogo to należy.
Widzę, że to jest obrączka i to należy do Pluta.
O, super, super, skąd ty to wiedziałeś?
No przecież Pluto to mój przyjaciel.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Teraz na pewno nie odgadniesz. A to do kogo należy?
<laughs> No to przecież to widać, że to jest muszka od Mini.
O, skąd ty to wiedziałeś?
No jak skąd wiedziałem? Przecież Mini to dobra moja przyjaciółka.
No dobrze, to jeszcze raz spróbujemy. O to. A do kogo należy ten przedmiot?
<laughs> Ten przedmiot, nie wiem. O, to oczywiście twój, Kaczor Donald, to twoja czapka. Uch, jakiś zdenerwowany ten Kaczor Donald. <laughs>
No widzisz, nie wiedziałeś wszystkiego.
No tak, w sumie wiedziałem, tylko że Kaczor Donald mi przeszkodził.
Tak, tak, też bym tak mówił. Dobrze, ostatni raz. I o, do kogo to należy?
Ym, ym, <clears throat> nie wiem za bardzo.
No jak nie wiesz, to spójrz do lustra.
Chcesz mi powiedzieć, że to jest moja czapka?
Tak, to jest twoja czapka.
<laughs> Jak fajnie. Słuchaj, bo Kaczor Donald taki zdenerwowany był, to ja pójdę go poszukam.
Poczekaj, poczekaj, idę z tobą, idę z tobą.
<coughs> Kaczorze, czemu ty jesteś taki zdenerwowany? Rozumiem, rozumiem, ale przestań się tak denerwować.
Czekajcie, no co się tutaj dzieje? No Kaczorze, nie możesz tak brzydko mówić, że ty tylko sprzątasz. No dobrze, to wiesz co zrobimy? Od dzisiaj nie będziesz tylko ty sprzątał, tylko Goofy też.
No dlaczego? Ja nawet, ja, wiecie co? Ja stąd sobie pójdę. Wy tutaj wyjaśnijcie tą sprawę sami, a ja sobie pójdę.
Goofy, poczekaj, no co ty robisz, Goofy?